Jeśli jesteś posiadaczem auta osobowego, to ten film jest właśnie dla Ciebie. A dlaczego? Oglądaj! Chwilę mnie tu nie było, kochani, ale natłok pracy nie pozwala nam na zbyt częste odwiedzanie i dodawanie filmów, ale teraz dla Was stworzyliśmy właśnie top 10, czyli 10 samochodów osobowych, które po zakupie od razu zakonserwuj. To jest top 10 samochodów, które bardzo często nas odwiedzają. To jest top 10 samochodów, które po zakupie od razu zakonserwuj. To jest top 10 samochodów, które kochają korozję, ale też top 10, których my kochamy i o które uwielbiamy dbać. Oglądajcie. Zaczynamy od numeru 10.
I tu oczywiście Honda Accord różnej generacji, także Honda Civic UFO. Z Hondy różne modele tak naprawdę mają problem z korozją. Ford Mondeo MK5, także MK4 ma ten problem. Volvo XC70, tu wiele modeli z problemem korozji. Audi A4 B7, jako nieliczne z Audi z problemami. Honda Jazz, znowu Honda, jak widzicie. Toyota Avensis, z Avensis większość samochodów niestety problem z korozją. Volvo, jak sami widzicie, większość problemów też problem z korozją. Toyota Yaris. No i nasze numer 1, czyli Mazda 6, ale z Mazdy także trójka i wiele, wiele innych modelów Mazdy niestety ma problem.
Tak właśnie, kochani, przedstawiała się lista top 10 samochodów, które bardzo często konserwujemy, ale pamiętajcie, to jest tylko top 10, które tak dla Was stworzyłem. Problem z korozją ma coraz więcej samochodów i tak naprawdę każdy samochód jest na nią narażony, więc dbajcie o swoje samochody, dbajcie, póki tej korozji nie ma. Pamiętajcie, lepiej zapobiegać niż leczyć. Nie czekajcie, aż będzie korozja, aż będą dziury. Zgłaszajcie się do nas wcześniej, cieszcie się z jazdy, tak samo dbajcie o zdrowie. A teraz życzę Wam dużo uśmiechu. No, na dworze mamy pochmurno, pada u nas deszcz, ale miejmy nadzieję, że się wypogodzi. Ale pogody ducha, tego Wam życzymy. Radości, <clears throat> przepraszam, radości, uśmiechu. Pamiętajcie, śmiech to zdrowie, trzymajcie się ciepło, Ali Baba, Król Konserwacji. Czołem.